Peggy szesnaście.
Zaraz zaczniemy naszą wędrówkę rurą, która prowadzi do oczyszczalni ścieków.
Yy,
Też nie ją widać.
będziemy przechodzić przez ścieki, ale nie będziemy w oczyszczalni.
Bez komentarza. Nagrywam. Jeszcze trochę cykam. <laughs> Dobra, Dzianie, i tak idziemy, dawaj dalej.
Nie, ja wracam.
Czego?
No wracam, bo się trochę cykam.
Kurde, szkoda.
Leć.
Dobra, tamten bym poszedł.
Ale tam? Na, tam co byliśmy?
Chyba nie nagrywa.
Nagrywam. Patrz, ile my przeszliśmy tam. Nie chce mi się.